Dobry wieczór, jeszcze tutaj relacji na żywo nie robiłam.
I puść się ten na wiatr, bo po, po, powoli jedzie, wiatru nie ma, wiatrak i, i pełznie.
Dzisiaj robię wszędzie relacje na żywo, na Facebooku, na Instagramie, teraz jeszcze jestem na YouTubie. A teraz światło mam.
Bo to ci to długie ty,
A kto jego pilotuje w ogóle? Dzisiaj robimy, proszę Państwa, takie manewry.
Brawo, Jarek.
I my już wszyscy stoimy. Pokażę Wam, że my stoimy. A gdzie Marcin stoi?
E, e, daleko.
Z tyłu gdzieś stoi trzeci, widzicie? Ja tu stoję, moje auto jeszcze odpalone. Robur, niech się ładuje. I wszyscy stoimy, widzicie? I kibicujemy czwartemu, co wziął taką rurę, załadował. Ale coś wolno jedzie. Co on tak wolno jedzie? <laughs>
Bo się wstydzi, on jest nieśmiały.
Jakby on wiedział, że jest w relacji na żywo,
Ale Jarek nie pilotem.
to by na czwartym wstecznym jechał.
O, kręcimy, kręcimy.
Więc sytuacja wygląda tak, że tam, gdzie cofa ten bus, to jest, proszę, o, już przygazował. <laughs> Chyba się kapnął. Tam, gdzie cofa bus, jest wjazd do innego poddołek, jak to mówią, no. Więc on się tam wycofa, wtedy wjedzie do przodu i zawróci i pojedzie o tam do przodu. Znaczy, no.
O, pilota kurwa, za blisko z prawej strony dałem
Wszyscy tutaj cofamy. Albo cofiemy. Ja nigdy się nie nauczę już, jak to się mówi, czy cofamy, czy cofiemy. No co zrobić? Taka już moja natura, że się nie nauczę mówić po polsku. Będzie tu Jarek. <laughs> A, się nie pokażę. A jeżeli pamiętacie, jak byłam kiedyś na imprezie Summer Car Party w Katowicach dwa tysiące, nie wiem, to było piętnaście albo czternaście, nie, piętnaście to musiało być. To byłam Jarka autem, Jarka zestawem. O, kończy mi się pakiet z internetem, to się może skończyć jednak szybko, ta transmisja na żywo. So guys, as you see, we are manuvering. Two of us. E, tak, czytam. Ktoś tu pyta, czy czytam czat. Trochę czytam, trochę nie czytam. Trochę czytam, patrzę pod nogi też, wiecie. So we are manuvering here. This is a place where we are dropping our blades. And so we are parked already there. And another one just came. And as the road is very narrow in here, uh, we reverse like four or five kilometers. That is like more or less three miles. And then we turn around and we go forwards there. I mean, they go forwards there. Śmigło ma metrów, proszę Państwa, pięćdziesiąt pięć w zaokrągleniu.
I tyle. Thanks for English commentary. Yes, yes, I know I should be speaking more English. I know, I know. But you know, somehow it's my second language after all. It's always so hard to start <laughs> speaking English for me. Widzicie, on chyba też pojedzie tam do przodu się ustawić pod inny dołek, pod inny wiatrak. To nie pogadamy z kierowcą, nie zapytamy o wrażenia z tego pasjonującego manewru zawracania. A Jarek, dawaj. Co ci nie pójdzie Volvo? Volvo by nie poszło. Kto jest kierowcą? Kierowcą jest Jarek. Pozdrowienia z Prudnika, no i my pozdrawiamy z, z Czech. So guys, greetings from Czech Republic. Ale zimno jest. A to czasami tak strzeli, aż się podskakuje wtedy na fotelu. <laughs>
Ja nie chcę mieć przyjemności mieć, kurwa, bo ja powiedziałem.
Znaczy, czepy mu brakło, to tak załadował, widzicie.
Ale wy nie mówcie, że
Wisi ta rura, ale dobra jest. Nie no, ja sobie tak żartuję. To wszystko jest zaplanowane. <laughs> To nie jest tak, że mu brakło, <laughs> albo mu tak wyszło przez przypadek.
przyjechać.
Śnieg tam leży? Nie, to nie ma żadnego śniegu, to jest taki kurz, pył.
Albo wy robicie to nasza droga.
Niedaleko od Karlowych War, to też jest niedaleko od Karlowych War właśnie.
Nie, że ja muszę kurwa od wiatraka do wiatraka, kurwa,
Czy kolega Jarek ma mocniejsze Volvo? Oczywiście, on ma Volvo siedemset pięćdziesiąt. On ma chyba już nawet z tą pełzającą skrzynią biegów. Pozdrawia Polska, cebula z Radomia. Och, dziękuję! <laughs> Tam jego pilot cały czas mu daje informacje. Jak co ma jechać. O, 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 a tam zaraz przyhaczy? Nie, nie przyhaczy. Pilot to musi widzieć, nie? It's so cold. So his pilot is giving him information, helping. O, rozdwoiłam się. Dualizm. I jedzie do przodu. It's so cold. It must be freezing cold in here, you know, like zero.
Michigan, hello Michigan, hello Canada, hello U S. To są manewry w środku pola. I wziął i pojechał. Nie powiedział dzień dobry, ani nic, ani do widzenia, widzicie? Jak pojechał, no to pojechał. A, New York. I love New York. Dobra, jak wziął i pojechał, to ja wzię, wezmę i idę spać. So, guys, I'm going to sleep because it's so cold in here that I can't stand it anymore. So thank you for watching. I've got like three movies ready for you, but I need to come home and upload it and then prepare subtitles and then I can uh, release it. So um, just give me a couple of days and new videos will be going, coming. So thank you for watching and see you next time. Także dziękuję za uwagę. Jak powiedziałam, mam trzy filmy już złożone, tylko muszę przyjechać do domu, żeby załadować, bo są bardzo ciężkie. I jeszcze dorobić napisy i wtedy będzie... I wtedy będzie co? I wtedy będzie, będę publikować. A teraz idę spać, bo mi strasznie ręce zmarzły. Tu jest po prostu zimno jak na Ice Road. Mówię wam. <laughs> To na razie. Eee, gdzie to się wyłącza? W każdym to się inaczej wyłącza. Jestem jak już jak stara babcia. Hmm.